Witam wszystkich. Piątek, 10 dzień lutego na porannej analizie Bitcoina i Ethereum. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są rekomendacjami inwestycyjnymi. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. No i tak może przejdźmy od razu do Bitcoina, który wczoraj troszeczkę się posypał zgodnie z przewidywaniami. Zakończyliśmy nasze cykle wzrostowe na Bitcoinie. Pytanie tylko, czy to już jest koniec tych wzrostów, czy dalej będziemy <clears throat> je kontynuować. Moim zdaniem jest to tylko chwilowe zejście przed głębszą korektą. Zaraz powiem, dlaczego tak uważam, że może nastąpić tutaj jakieś odbicie. I może sobie zaznaczmy najpierw na początku, dokąd ta korekta w ogóle mogłaby dotrzeć, gdyby już była taką głębszą korektą, a nie zakończeniem tego ruchu wzrostowego w ogóle. To pierwszy poziom, który ja widzę na ten moment i który nie był przetestowany jeszcze, to tutaj jest ten wierzchołek z dnia 6 listopada, gdzie mieliśmy FTX-owe spadki. Także tutaj spodziewałbym się dojścia, pokrywa to się też z tą średnią kroczącą. Także ten poziom myślę, że może zostać zaliczony. Poniżej mamy trochę poziom 0,382 całego ruchu wzrostowego. Także tutaj ten poziom wydaje się prawdopodobny na to, że zostanie przetestowany tutaj ten dokładnie ten rejon. Tutaj możemy zejść knotem do tego poziomu. Na tym wykresie tak to dla mnie wygląda. Tutaj poszukajmy jeszcze jakichś dodatkowych potwierdzeń. No mamy tutaj ZZB, tak? Mamy tutaj, jeszcze zmierzmy sobie tą falę wzrostową całą. Zobaczmy, tutaj wypada 886, tak? Także też silny poziom. I jeszcze jedno mierzenie, jakbyśmy zrobili tutaj tego ostatniego podbicia, które było, to jest interwał jednodniowy, także szerokie spojrzenie, to nie jest tak, że jest to bliskie. Zobaczcie, 161 wypada nam dokładnie tutaj na tym poziomie, także ja bym sobie zaznaczył to jako całą strefę, od której ja oczekiwałbym większego odbicia. Tutaj te dwa poziomy. Usuniemy mierzenia, żeby nie było bałaganu na wykresie. Tak, tak. I ta dolna strefa, ta strefa tutaj Jest to strefa, która powinna nam wyhamować ten spadek. Gdyby było tak, że nie wyhamujemy tutaj, no to wiadomo, że wówczas niższe poziomy, ale to będziemy sobie wyznaczać je za chwilę. Ja spodziewałem się tego zejścia tutaj, chociaż patrząc na średnie kroczące i na wszystko, no raczej to jeszcze nie jest moment, kiedy zejdziemy niżej. Spodziewałbym się jeszcze jednego podbicia. Zaraz sobie wyznaczymy miejsce, do którego to podbicie może nastąpić i później spróbujemy sobie to potwierdzić na innych wykresach, z których korzystamy przy tych codziennych analizach. Tutaj jest poziom, który widzę jako wsparcie 21 376 i ta strefa, która się tutaj znajduje, no to jest ta strefa 2870, 21 376. Ta strefa, uważam, że ona powinna utrzymać na ten moment i powinniśmy zobaczyć odbicie tutaj z tego. Jeżeli ta strefa nie wytrzyma, no to lecimy, podejrzewam, na poziom, tutaj dokładnie zróbmy, na poziom 0,61, 18 820. Tutaj tą strefę konsolidacji będziemy najprawdopodobniej testować. Ja na razie ten poziom tutaj zaznaczam, tak żebyśmy mieli jako poziom wsparcia. Po drodze mamy 0,5. Jednak ja uważam, że ta korekta, jeżeli będzie głębsza, może nawet knotem przetestujemy tutaj ten wierzchołek. <clears throat> Także tutaj obserwujemy tą cenę. Zaraz przejdźmy teraz sobie na... Zobaczmy, dokąd teraz obecne odbicie, no bo ono też jest z konkretnego poziomu, to nie jest przypadkowy poziom. Tu mieliśmy szczyty, tutaj też praktycznie odbijamy się od tych szczytów, także tutaj może się pojawić lekkie odbicie i można by sobie tutaj zadawać pytanie, dokąd możemy to podbicie zaobserwować. Zmierzymy cały ten ruch spadkowy, który się odbył wczoraj. Tak, do tutaj tego poziomu jeszcze tutaj przeniosę jedno oznaczenie. Jest to szerszy interwał, bo na niższych interwałach sobie zrobimy w inny sposób analizy. Tutaj szersze jest takie spojrzenie. No jednak ta korekta już następuje. Ja nie sądzę, żebyśmy wybili tą strefę na ten moment. Tutaj ta strefa dla mnie no jest taką bardzo silną strefą 22 966, 23 270. To jest dla mnie strefa prospadkowa, która nam utrzymuje cenę w ruchu spadkowym.
Także myślę, że tutaj będziemy mieli bardzo dużo, no wybicie tej strefy, no wiadomo, idziemy na nowe szczyty, ale to najpierw obserwujmy tą strefę. Ja jestem bardziej prospadkowo, że ta korekta będzie głębsza trochę i tutaj do tej strefy z D1 możemy zobaczyć podbicie. Możemy to sobie jeszcze potwierdzić jakimiś dodatkowymi mierzeniami na D1. No to tutaj nam się pojawia kolejna strefa, na którą bym zwracał uwagę. Tu mamy taki klaster. Ta strefa, ta nieco niżej, 22 700. Będą dwie takie strefy, w sumie sobie wyznaczymy. Ten poziom tutaj. O, zaznaczmy go na czerwono. 22 700 i tutaj 22 500. No i taki silny klaster FIBO, który jest tutaj, pokrywa on się nam z tą średnią, która tutaj będzie zawijać. Ten pierwszy poziom powrót to jest okolice 22 320. To są takie poziomy, gdzie możemy zobaczyć reakcję podażową. Przybliżymy sobie troszeczkę ten wykres, usuniemy mierzenia. I tak właśnie to widzę w tym momencie. Także tutaj mamy to zrobione na D1. Zaraz jeszcze zejdziemy lokalnie tak sobie. No ale myślę, że tutaj ta strefa będzie bardzo, bardzo silną strefą do wybicia. Jeżeli wybijemy ten poziom, tak, tutaj zamkniemy się nad średnią tutaj 21, to wówczas jest szansa dotarcia do tej strefy tutaj podażowej, która raczej powinna nam utrzymać te spadki. Także podbicie tutaj w te rejony. Jeżeli wybijemy tą strefę, no to otwarta jest droga do dalszych wzrostów, ale to będziemy sobie mierzyć. Ja jeszcze chciałem sobie zmierzyć jedną rzecz, która tutaj mi się rzuciła w oczy. Jedno. Zobaczcie, 1 do 1 zrobiliśmy zygzaka. Także no to odbicie jest tutaj bardzo, bardzo prawdopodobne. Widzicie? Mamy korektę ABC i tutaj ona dokładnie wypada w połączeniu z mierzeniami zewnętrznymi FIBO. Mierząc tutaj od najniższego dołka, jak sobie zobaczycie, od dołka do szczytu wypada dokładnie na 127. Także tutaj mamy Widzimy, że ta strefa zatrzymała nam te wzrosty, bądź ten ostatni impuls tutaj, jeżeli sobie go zmierzymy, to też jest, nadaje nam potwierdzenie, nie, tutaj daje nam potwierdzenie na tą strefę. Natomiast no tutaj mamy ewidentne potwierdzenie z całego tego ruchu wzrostowego ostatniego na to, że tutaj ta strefa jest mocna i dlatego tutaj mamy tą reakcję podażową. Pierwszy taki silny opór, który jest, to jest 22 341. No wiadomo, że ten okrągły poziom 23 tysięcy, 22 tysięcy będzie obijany z jednej i z drugiej strony, także że no, raz cena wychodzi dołem, idziemy do góry. Na niższych interwałach widać to bardzo dobrze. Lecimy na godzinówkę. Zobaczcie, tutaj bardziej lokalny opór, taki pierwszy, widzimy taką formację podwójnego dnia, wybicie z niej, no to jest gdzieś zasięg tutaj tuż ponad tą średnią kroczącą. Możemy zmierzyć sobie ten ostatni impuls spadkowy, ten tutaj na jednogodzinówce, który się pojawił. Tutaj, jeżeli ten sobie zmierzymy, to będziemy mieli takie najbardziej lokalne poziomy i zobaczcie, on się pokrywa tutaj z 22 380 z tym, co mierzyliśmy sobie na D1. Jeszcze dodatkowe potwierdzenie, możemy zmierzyć ten spadek tutaj, samo to ostatnie zbicie ceny. No i tutaj mamy też ten poziom, jeszcze bym dołożył. Na niższe interwały nie będę schodził, no bo 22 130, 22 100 powiedzmy, to jest takie miejsce, gdzie możemy spotkać się z reakcją podażową. Pierwszą taką większą tutaj, ale myślę, że do tego poziomu byśmy mogli dojść. Jeszcze zaraz sobie chciałem potwierdzić tutaj tylko jedną rzecz, bo jeszcze mam taką formację podwójnego dna. Jeżeli wybijemy tutaj tą linię, no to jest prawdopodobne dojście tutaj. Zaraz zmierzymy zasięg, czy to by nam się pokrywało. I będziemy widzieli, czego możemy się spodziewać, jeżeli wybijemy tutaj tą linię. Zmierzmy odtąd dotąd. To jest takie kolejne potwierdzenie. Jeżeli wybijemy, no to do 0,5 teoretycznie tutaj w te rejony jest zasięg z wybicia tej formacji W. I tutaj bym oczekiwał jakiegoś... No niemniej jednak ja oczekuję tutaj troszeczkę podbicia tutaj do góry.
Nie, byłbym zdziwiony, gdybyśmy od razu kontynuowali te spadki. Jest to możliwe, nie wykluczam, ale to przejdźmy na wyższy interwał i tutaj mamy te scenariusze, o których sobie rozmawialiśmy wcześniej. No, wybiliśmy tą strefę konsolidacji dołem, ewidentnie. Tutaj mieliśmy zaznaczone, dokąd możemy dotrzeć z tej M-ki, która nam się tworzyła, tak? I tutaj wychodzi zasięg 20880. <clears throat> Także z tych szerszych, z innych mierzeń, których korzystaliśmy tutaj, no to mamy pierwszy 21400, to nam się pokrywa tam z naszym poziomem 21300. Mniej więcej tutaj ta strefa i widzimy, że tutaj nas trzyma 0,61 tego impulsu wzrostowego tutaj, tak? Ten impuls wzrostowy 0,61 i cena nam tutaj zareagowała. Możemy jeszcze przeciągnąć go od tego miejsca, czyli 21 767. To jest miejsce, które na ten moment trzyma nam 0,61, które trzyma nam cenę w ruchu wzrostowym. Wybicie tego poziomu, zamknięcie się ceny pod, no to jest 21 393 tutaj uważam i zejście w te rejony tutaj około 20 800 dolarów. Także tutaj mamy kolejne potwierdzenia. No, cały opór to jest ta strefa konsolidacji i ona też nam się pokrywa tutaj. Jest też możliwe przetestowanie jej od dołu. Na pewno ten test powinien się pojawić, no ponieważ tutaj było bardzo silne reakcje podażowe, a często Bitcoin, jak wiemy, testuje tutaj. Także te 22 480 które przyjęliśmy tutaj za linię wybicia. No i faktycznie wybiliśmy tą linię i te większe spadki się pojawiły. Jest możliwość, że przetestujemy to tutaj od dołu. I wówczas będziemy kontynuować, chociaż bardzo prawdopodobne, że no tutaj zrobiliśmy tego zygzaka i to odbicie będzie większe. Zobaczymy. To do obserwacji. Tutaj też z szerszego ujęcia chciałem pokazać, że wybiliśmy tą, wyznaczaliśmy sobie tą strefę, no i nie było testu tego wierzchołka, tych wierzchołków tutaj. 21 275, bardzo ważny poziom. Jeżeli ten poziom puści, no to następna, która będzie trzymać, jest ta strefa od 2800 do 2500. No a później to już test tego kanału wzrostowego od góry, z którego wybiliśmy z taką siłą, a też nie został przetestowany. Także gdybyśmy sobie przedłużyli tą linię tego górną kanału, no to 19300, 19, od 19300 do 19600 jest do obserwacji, bo tutaj jest górna linia tego kanału wypada.
Także tutaj ten poziom też bym zaznaczył jako poziom do obserwacji. Też jest to 4-godzinny interwał, dosyć szeroki tutaj ten poziom. W przypadku kontynuacji spadków. No niedobrze by się zadziało, gdybyśmy wybili dołem z tej strefy konsolidacji i powrócili tutaj, ale to już są dalsze scenariusze, będziemy się przyglądać na bieżąco. Na razie poczekajmy na to lokalne odbicie, które może nastąpić. Tutaj mamy wykres oparty na kanałach, które sobie stworzyliśmy. Teraz przeanalizujemy go tak głębiej, tego Bitcoina dzisiaj. Zobaczcie, no dotarliśmy do tego kanału. Mówiłem, że tak od tej strefy mogą, tej niebieskiej strefy czasowej mogą pojawić się spadki i one się pojawiły. Czy tutaj mieliśmy szczyt? Trudno powiedzieć na ten moment. Wydaje mi się, że tak, ale nie chciałbym mówić, że to jest miejsce, gdzie był szczyt na to podbicie. Także tutaj widzimy, powróciliśmy pod tą strefę, która była bardzo ważną strefą i teraz ją testujemy od dołu, 21 893. I tą strefę testujemy od dołu. No i mamy ten gap na CME do wypełnienia tutaj do 19 500, co by się pokrywało z przetestowaniem tego dolnego, górnego kanału wzrostowego, z którego wybiliśmy. Przejdźmy teraz na kręgi, na ten wykres oparty na kręgach, gdzie też mówiłem tutaj o tych spadkach już od dłuższego czasu sobie to wyznaczyliśmy. Zadajecie pytania, ten wykres jest na skali logarytmicznej, to nie jest skala normalna, tylko jest to skala logarytmiczna, także u Was, jeżeli nie macie w skali logarytmicznej, ten wykres może wyglądać inaczej. No i tutaj widzimy wybicie tej linii, no, która stała się, zamknięcie się świecy pomiędzy tym. No jest zasada, jeżeli odbijamy się od poziomu, idziemy do następnego. Wybiliśmy ten poziom, który ze wsparcia stał nam się oporem. Jest to D1, pamiętajmy. <clears throat> Jest to D1, pamiętajmy. Ja spodziewałem się przetestowania tej linii tutaj trendu i myślę, że to przetestowanie nastąpi gdzieś tutaj w tych rejonach na D1. Zeszliśmy poniżej średniej kroczącej. To następne wsparcie mamy na tej, bo tak to tutaj mniej więcej działało. Ona się tutaj, ta też już nam zakręca, także jest możliwość dojścia właśnie do tych poziomów, z tego co widać na D1, no bo tutaj nam się zrobił opór na tym poziomie i musimy uważać. Ja osobiście po dotarciu tutaj w okolice 22, 23 tysięcy, 22 tysięcy, 222 tysięcy będę dokładał pozycji krótkich, które trzymam już tutaj od samego szczytu. Jedną pozycję mam 24 chyba 100.
drugą 21 800 i no te pozycje będę trzymał dalej. Tu widzimy też to odbicie jest, testujemy te wierzchołki, tak, tutaj z tego mierzenia. Niemniej jednak, jeżeli wybijemy ten poziom, jest szansa, pierwszy poziom to jest ta 22 400, gdzie jest ta średnia krocząca, i później 23 500 jako taki następny target, który moglibyśmy osiągnąć. No i później tutaj góra tej strefy to jest... Spodziewałem się, że podbijemy jeszcze troszkę wyżej, zgodnie z tym, co z teorią Wyckoffa. <clears throat> Ale zobaczymy, czy to jeszcze jedno podbicie będzie, bo gdybyśmy tutaj zakończyli teraz ten spadek, zmierzymy sobie 161, to mamy 25 800 tutaj, także to już jest bardzo wysoko i nie wiem, czy takie to podbicie się pojawi teraz na ten moment, przed tą głębszą korektą. Także tak wygląda sytuacja moim zdaniem na Bitcoinie. Jeżeli wybijemy poziom 20 31, możliwe podbicie w okolicy 23 500. Pierwszy opór na 22 410, takim z D1. Lokalnie tam wyznaczyliśmy sobie już inne poziomy. Przejdźmy teraz szybko jeszcze do analizy Ethereum. Dzisiaj nie będzie analizy rynków tradycyjnych, skupimy się na tych dwóch rzeczach. Z piątek ja postaram się pozamykać większość pozycji, żeby tego nie przenosić na weekend. I tak widzimy, że docieramy do oporu, który sobie tutaj mamy wyznaczony. Tu był opór, tu wybite, przetestowane jako wsparcie, także cena tutaj może zareagować na poziomie około 25 555. Mierząc sobie, tutaj wyznaczyliśmy dokładnie strefy oporu, które nie zostały naruszone. Na Ethereum jest o tyle ciekawsza sytuacja, ciekawsza inna sytuacja, że wybiliśmy z kanału wzrostowego, ale nie wybiliśmy tej strefy konsolidacji, także cały czas się poruszamy. Jeżeli byśmy sobie wzięli strefę konsolidacji, to jest 4-godzinówka, tak? Momencik, ja tylko tutaj co usunę na dole. Ok, i teraz zróbmy sobie przybliżenie. Zobaczcie, tutaj mamy taką strefę, w której cena nam się poruszała, tak? Tutaj odtąd te reakcje cenowe na knotach była nadbita tylko tutaj, ale zaznaczymy sobie tą strefę całą jako taką strefę do obserwacji. Wybicie z tej strefy dołem To będzie skutkowało strefa, poziom reakcji cenowych. Weźmy tutaj najpierw tą konsolidację górną sobie zaznaczmy i tutaj z tej na pewno wybiliśmy dołem, tak? Czyli tutaj ten poziom, ta czerwona linia tutaj będzie dla nas oporem 1624, którego nie sądzę, żebyśmy przebili od razu. <clears throat> Natomiast ta konsolidacja od dołu kończy się tutaj w tym momencie, tak? Także tu mamy taką drugą strefę konsolidacyjną. Może zaznaczymy ją sobie jakimś innym kolorem. Tutaj zaznaczmy do tej krawędzi, tak jak nam pokazuje VPVR. Tak, to jest cała ta strefa, to była taka strefa, połączone dwie strefy konsolidacji, jak gdyby. Może przyciemnimy trochę tą dolną, bo to w niej się znajdujemy i wybicie z niej tutaj, no to są już głębsze spadki, także tutaj w okolice tej linii, o której mówiłem, spodziewam się tutaj dojścia ceny wówczas do tego poziomu. Natomiast gdybyśmy wybili poziom 1555, następny przystanek gdzieś tam w okolicy kontaktu z tą linią 1571, maksymalne podbicie, jakie na ten moment widzę, no to jest tutaj ta czerwona linia, raczej tutaj w tych rejonach 1623. To są poziomy do obserwacji. W przypadku odbicia i kontynuacji spadku 1491. Jeszcze znajdźmy sobie potwierdzenia w takich tradycyjnych mierzeniach. Może jakieś tutaj zmierzmy ten ostatni impuls wzrostowy i zobaczmy 1423, mamy 161 i może jeszcze jakieś szersze mierzenie byśmy zastosowali. Tutaj od dołu, od tego 1100. Zobaczymy, gdzie nam jakiś poziom wypada tutaj. Stąd i od dołu tego ruchu dotąd. I zobaczcie, mamy 0,5, 1448, 0,61. Ta strefa tutaj będzie bardzo silną strefą prowzrostową. I po dotarciu ceny do tych przedziałów jest to możliwe. Uważam, że możemy zobaczyć silne odbicie i kontynuację tego ruchu wzrostowego. Także ta strefa tutaj zielona do obserwacji. Jaśniejszą, żeby było widać na tym. Powiększymy wykres. Zobaczcie, mamy 0,5, 161 i może zmierzmy cały ten zakres. Zobaczcie, 161 tutaj te dolne granice, 1385, 1372. To jest poziom, który powinien nas jeszcze, zaznaczymy to jako wzmocnienie.
O, ta strefa tutaj, ta ciemniejsza, zielona jest najmocniejsza. Zostawimy tak te mierzenia i tego właśnie oczekuję na Ethereum. Patrząc na Ethereum, no tutaj nie wybiliśmy tej strefy konsolidacji. Wybicie z tej strefy konsolidacji, no to myślę, że spadek do tej zielonej strefy tutaj może nastąpić przetestowanie tej linii tutaj trendu, która wcześniej, zobaczymy, przejdźmy na D1, bo tą linię też tam mamy zaznaczoną, widzicie. Ona była bardzo silnym, bardzo silnym oporem dla ceny, wsparciem. Także tutaj warto by było się przyjrzeć temu. Zobaczcie, wsparcie, odbicie, wsparcie, odbicie, opór, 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 po wybiciu wzrosty. No i teraz wracamy do przetestowania prawdopodobnie tej linii, także okolice 1400 do obserwacji. <clears throat> Życzę wszystkim miłego dnia, miłego weekendu. Dzisiaj nie będzie drugiego nagrania z rynkami tradycyjnymi. Za to szerzej omówiliśmy sobie i sytuację na Ethereum, i sytuację na Bitcoinie. Zapraszam wszystkich jeszcze również do naszego forum, które działa cały czas. Prowadzimy tam szkolenia. Z bardzo dużo ciekawych analiz ludzie wrzucają. Kontakt do mnie na Telegramie, przez maila. Można w 2 tygodnie uzyskać bezpłatnego dostępu, pełnego dostępu do konta. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę o kontakt i prześlemy resztę informacji. Życzę miłego weekendu, udanych trade'ów i do usłyszenia.